Jest oparte na prawdziwych wydarzeniach z życia Aureliusza Zenona Dębińskiego, pseudonim Zagłoba.
Paweł Amulewicz, w naszym studiu doktor habilitowany Karol Sacewicz, naczelnik delegatury I P N w Olsztynie i Wioleta Wróbel, edukator również z delegatury I P N w Olsztynie. Dzień dobry.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, zanim powiemy o clou naszego dzisiejszego spotkania, nie będziemy na razie jeszcze zdradzać, jaki jest przyczynek do tej rozmowy. Panie dyrektorze, zapytam tak w ogóle o pewnego rodzaju misję i to chyba nie jest przesadzone absolutnie stwierdzenie i takie najważniejsze zadania, którymi Instytut żyje teraz i żyć może będzie w tej niedalekiej, albo może trochę jak szachiści patrzymy do przodu dalszej perspektywie.
Podstawową misją Instytutu Pamięci Narodowej jest promowanie prawdy, prawdy historycznej, odtwarzanie historii i przekazywanie tej wiedzy, którą my zaczerpnęliśmy z dokumentów, z archiwów, które są efektem, ta, ta wiedza jest efektem naszych badań, przekazywanie jej zarówno naukowcom, po to, żeby inne badania się toczyły, czy w wymiarze uniwersyteckim, akademickim, czy w innej przestrzeni, ale również przekazywanie tej naszej wiedzy dla nauczycieli, aby mieli elementy, instrumenty, które pozwolą im prowadzić ciekawe, fajne lekcje historii, bo historia jest ciekawa. Ona jest wtedy ciekawa, kiedy jest prawdziwa. Więc my od prawdy zaczynamy, na prawdzie kończymy, a nauczycielom i badaczom chcemy dać instrumenty w postaci archiwum, aby naukowcy mogli do tego archiwum docierać, odnajdywać rzeczy ważne, niekiedy przykre, niekiedy bardzo dobre, niekiedy tragiczne, niekiedy wzniosłe, ale taka jest historia, jest różna i przede wszystkim dawać również instrumenty nauczycielom poprzez różnego rodzaju elementy, projekty multimedialne. Biuro Nowych Technologii, nowy, nowa formuła w Instytucie Pamięci Narodowej stworzyła grę szyfrów. Grę, która funkcjonuje w rzeczywistości wirtualnej. Mogliśmy się o tym przekonać, kiedy prezentowaliśmy efekt tejże, te, tejże działalności Instytutu Pamięci Narodowej w październiku w Gietrzwałdzie, kiedy przyjechał tir i młodzież gietrzwałdzkich, biesalskich i sząbrudzkich szk- e, szkół mogła się zapoznać z tym projektem. To są również różnego rodzaju wystawy, ale nie tylko w formie graficznej, wydrukowanej, postawionej gdzieś, ale również elektronicznej, którą nauczyciel może pobrać, implementować do swoich lekcji. To są przede wszystkim portale nasze, tematyczne, bardzo ciekawe. To są projekty związane również z teatrzykami dla dzieci, dla przedszkolaków, o Misiu Wojtku, o Baśce Murmańskiej. To projekty również adresowane do starszego trochę widza. To są filmy dokumentalne, fabularne, pokazujące, które są emitowane na kanałach I P N-owskich, które pokazują tragiczną rzeczywistość, ale również polskich wielkich bohaterów czasów dwudziestego wieku. Więc ta misja jest skoncentrowana na, na docieraniu do prawdy i promowaniu prawdy. I po prostu nasi pracownicy robią wszystko, aby dotrzeć do nauczyciela, do młodego widza, słuchacza, ucznia, aby go zaciekawić historią. Bo oczywiście za niego lekcji historii nie odrobimy. My musimy dać impuls, musimy dać narzędzia, wędkę, a łowienie ryb to już jest ta rzecz, którą musi wykonać nauczyciel, uczeń, fascynat historii.
No i właśnie, chyba zgodzicie się Państwo, że jednym z najtrudniejszych zadań jest dzisiaj, szczególnie myślę sobie, dotarcie z tą niezwykle trudną i złożoną treścią właśnie do młodego człowieka. Stąd te działania edukatorskie. Zerkam w stronę pani Wiolety i jeden z najnowszych pomysłów, bo to nie jest absolutnie jedyne działanie edukacyjne, jakiego Instytut się podejmuje, BOMBKA Z MEMMINGEN. Powiedzmy pani Wioleto, co to za pomysł?
To jest słuchowisko, które powstało we współpracy z Polskim Radiem Olsztyn. Jest oparte na prawdziwych wydarzeniach z życia Aureliusza Zenona Dębińskiego, pseudonim Zagłoba, żołnierza Armii Krajowej, powstańca warszawskiego, który walczył w batalionie Gustaw na Starym Mieście, w batalionie Zaręba Piorun na Śródmieściu i który był jeńcem obozu w Lamsdorf i właśnie w Memmingen. I tutaj w słuchowisku mamy tą historię świąt Bożego Narodzenia w niewoli. A jak te święta wyglądały, to muszą Państwo posłuchać.
Powiedzmy trochę więcej o tej postaci, bo przygotowując się do tej rozmowy, czytając biogram, no niezwykła postać. E, e, powiedzieć, że epizod w fabryce Forda to nic nie powiedzieć, bo ładnych kilka lat przepracowanych za granicą, no niezwykła postać. Skąd właśnie pomysł, żeby jej historii się przyjrzeć?
Może dlatego, że poznałam pana Aureliusza w dwa tysiące dziewiętnastym roku i właśnie ta historia tego człowieka bardzo mnie zafascynowała. On jest też takim przykładem pokolenia niesamowitego, czyli pokolenia powstańców warszawskich, których z roku na rok mamy coraz mniej. I to jest właśnie istotne, żeby takie historie pokazywać. On jest też przykładem właśnie losów w ogóle powstańców warszawskich, prawda? On pokazuje właśnie, jak te losy wyglądały, czyli te losy trudnej walki w powstaniu, a potem ponownego odebrania wolności właśnie w obozie jenieckim, kiedy staje się numerem obozowym. I on te święta Bożego Narodzenia tam jako szesnastoletni chłopiec em, przeżywa, ale nie będę Państwu zdradzać, jak to wyglądało.
Jasne, nie zdradzajmy wszystkiego. Obsada, drodzy Państwo, znakomita. Wyjątkowa też postać reżysera Maciej Mydlak, zaangażowany w nie pierwszy projekt historyczny, o czym też warto powiedzieć.
Tak, dokładnie. To jest już nasza kolejna współpraca, ale myślę, że, że ponownie owocna, że będą Państwo naprawdę mile zaskoczeni. Mamy dwunastu aktorów, aktorów z Teatru Jaracza w Olsztynie, Teatru Lalek, profesjonalistów, którzy pracowali bardzo No bardzo tak też wczuli się w ten temat, naprawdę byli bardzo zaangażowani, jeśli chodzi o to słuchowisko.
Pani Violetto, myślę, że napięcie zbudowane już odpowiednio, to powiedzmy, gdzie będzie można bombki z Memmingen wysłuchać i co ważne, będzie tych okazji kilka.
Tak, po raz pierwszy w wieczór wigilijny, już za kilka dni, dwudziestego czwartego dwudziestego czwartego grudnia o godzinie siedemnastej na antenie Polskiego Radia Olsztyn. To mamy premierę. W pierwszy dzień świąt o godzinie siódmej rano mamy powtórkę. Natomiast dla tych z Państwa, którzy nie będą mogli wysłuchać się na antenie radia tego słuchowiska, zapraszamy bardzo serdecznie dziewiątego stycznia o godzinie dwunastej do Olsztyńskiego Planetarium, gdzie wspólnie wysłuchamy tego słuchowiska razem również z, z rodziną pana Aureliusza, między innymi z jego córką, która przyjeżdża, przylatuje z Anglii na to wydarzenie.
Drodzy Państwo, ja tylko dodam oczywiście, dołączając się do zaproszeń, że wstęp jest wolny, więc myślę, że nie rada gratka. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moimi gośćmi byli doktor habilitowany Karol Sacewicz, naczelnik delegatury I P N w Olsztynie i Wioleta Wróbel, edukatorka również z delegatury I P N w Olsztynie. Drodzy Państwo, piękne dzięki za tę rozmowę.
To my dziękujemy.
Dziękuję.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.